Z tej strony Wiktor. Jesteśmy na koncie Wikipedia. Będziemy grać sobie Pet Simulator dwa. Chciałem wam, wam pokazać moje pety i nową krainę. Akurat na koncie mam pięćdziesiąt jeden tysięcy. Mam takie pety. Jeszcze tu mam. Mam dużo niepotrzebnych petów, ale nie chcę mi się ich usuwać, bo mogą się później przydać, przydać na goldowanie. Mm. My idziemy teraz na drugą krainę i na drugiej krainie kupimy sobie jedno jajko. Kurczę, jak ono łazi. No to się wystrzelamy. Jesteśmy na drugiej krainie i kupujemy sobie pecika. Kaczka, ne. Znów się wystrzelamy. Będę musiał trochę hajsu nabić, bo na... No, na moim koncie jeszcze jest mało hajsiku. Mam tylko czterdzieści siedem tysięcy. A jak będę miał siedemdziesiąt chyba osiem, to będę mógł sobie kupić yy, na następnej krainie jajko za właśnie siedemdziesiąt osiem tysięcy. Tutaj sobie pozbieramy. No, jest mega skrzynka. Znaczy nie mega skrzynka, tylko skrzynka. Pomyliło mi się z Brawl Stars. To rozwala pingwinek i... Kurczę, nie wiem. Chyba kaczka. Mhm. Nie, yy, pelikan. Znaczy, no nie wiem, nie znam tej nazwy. Ptaszka. Raz. I pięć. Teraz będzie się dłużej rozwalało. Spójrzcie na to. Idealnie.
O kurczę, ktoś się wystrzelił. A się przestraszyłem. Otwieram tego megaboxa i idę na świat tamten. No mi się już nudzi. La la la. Już zaraz. Mm. piętnaście, czternaście, dwanaście, dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Ile mam? osiemdziesiąt cztery. Stać mnie na jajko. Chyba już. Albo rozwalimy sobie szybko. Prezent, prezent. Szybciej będzie jak jeden i tyle. cztery, pięć. Zbieramy sobie hajsik. Te expa mi są niepotrzebne, bo mam już setny level. No to co, idziemy na krainę lodową. Hmm, albo nie wiem, czy kupić te jajko. Może kupimy. Najwyżej sobie na tamtym świecie pozbieramy jeszcze trochę. Niestety jeszcze nie mam V I P a i nie mogę wejść na następny świat za osiemdziesiąt pięć expa. No ale co, czekajcie, sprawdzę, ile kosztuje jajeczko. siedemdziesiąt osiem. Pozbieramy jeszcze trochę. O, po-, pokażę przy okazji wam ukryte przejście na tym świecie. No. I tutaj jest taki parkour do przejścia. A jest dużo skrzynek. cztery, pięć. Spróbuję otworzyć sam. Pomogę im też.
<clears throat> A tam jest mój piesek. Nie widzicie go, bo nagrywam na ekran. Jeszcze tyle do otworzenia. Nudzi mi się, przejdę sobie tego parkurka. A, ja chciałem wam jeszcze pokazać, jak można łatwiej przejść parkura. Tutaj widzicie i skoczyć tu. No i jesteście tutaj. Więc będziecie widzieć, żeby nie przechodzić tego, macie tam przejście. sześć tysięcy, dwa, trzy, cztery. P, p, pura, pira, pera, para, pum, pera, pera, puna, puncia. No, rozwalamy to. Nawet mi nie pomogą, widzicie? Tylko se stoją. I to są koledzy.
Już nie ruszaj mnie.
To była moja mamusia. Przywitaj się.
Cześć.
Głośno, nie pewnie cię nie słyszą. Mama.
Cześć.
Nie wiem, czy słyszycie, ale powiedziała moja mama cześć. No, pomogą, pomogli mi. Dopiero teraz zauważyłem. A potem otwieramy to coś. Rozwalamy to.
Jakby co, jutro będzie odcineczek z Brawl Stars. I bardzo was przepraszam, ale zapomniałem i nie nagrałem odcinku, jak otwieram Megaboxa za pięć tysięcy pucharków. Niestety nie mogłem, ale sprób- spróbuję no, nagrać, jak będę miał sześć tysięcy i będę miał osiem bita. Dlatego piszcie w komentarzach, co chcecie, żebym na przykład zrobił. Czy Brawl Stars jutro, czy Roblox. I posłuchajcie, jak będzie dwadzieścia pięć subskrypcji na moim kanale, to zrobimy taki odcineczek, jak... Znaczy, chciałbym powiedzieć, że w czwartek be, be, będzie przesyłka dla mnie. I nie chcę wam już wszystkiego mówić, dlatego powiem tylko tak. Będzie z tego odcinek i ten odcinek będzie krótki, dlatego ci, co obserwują mój kanał, będą mogli obejrzeć ten odcinek i dowiedzą się, co w czwartek za paczkę dostanę. Dlatego śledźcie mnie na bieżąco, to będziecie no, wiedzieć, co dostanę w przesyłkach, co będę nagrywał. My zaraz sobie idziemy otworzyć jajeczko. Czekajcie, chcę, chcę sprawdzić, ile jeszcze mi brakuje, żebym miał sześć petów. O, no dużo jeszcze. No to zaraz idziemy otworzyć jajeczko. Otworzymy... Nie, nie możemy dwa jajka. To otworzymy te jajko i jeszcze pójdziemy na spawna i spróbujemy goldować yy, peta. O! Ile on ma? jedenaście. No to może sobie skasujemy tygryska. Co to mi wyskakuje? Tak. Mam już tego peta, dobra. To my idziemy na spawna i goldujemy peta.
Jesteśmy na spawnie. Yy, skoldujemy sobie może małpeczkę. Pewnie się nie uda. Nie, wiedziałem. Poczekajcie, otwo- sprawdzę tam. Prezenta sobie szybko otworzę. Spróbuję zgoldować jeszcze raz. Jest, jest skrzynka duża. No, teraz trochę szybciej może nawet z tym miśkiem. Aż się rozwala. No, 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 no. Ale tu jest bug. Kawałek chyba drzewka widać. O, potrójny. To dwadzieścia, dobra. To idziemy spróbować jeszcze raz skoldować jakiegoś peta. Ja wiem pewnie, co, ja wiem, co zgolduję, ale pewnie też mi się nie uda. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Ja chcę sobie zgoldować. Czekajcie. Tygryska. Nie wiem, czy mi się uda, ale mnie to nie obchodzi. Nie. No dobra. Wbijajcie łapki w górę, to nagram filmik, jak <clears throat> jak yy, będę miał dużo yy, dużo tych yy, diamentów i spróbuję zgoldować jakiegoś peta. Na przykład jedenaście punktów, dwanaście, osiem, dziewięć. Zostawiajcie łapki w górę i piszcie komentarze.